Cześć leśne dziki! Witamy w kolejnym odcinku Red Boar Outdoors!
Cześć leśne dziki, witajcie w kolejnym odcinku Red Boar Outdoors. Tak jak Magni powiedział, witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w polu kukurydzy, ale nie jesteśmy w Ameryce. Ale będzie po amerykańsku. Dzisiaj będzie po amerykańsku?
Myślę, że tak.
Dzisiaj będzie trochę po amerykańsku.
A trochę po japońsku.
Tak. Jestem po chorobie. Dosyć ciężko przeszedłem grypę latem, co nie jest dobre. Natomiast musimy wrócić do formy, więc postanowiliśmy, że pierwszy odcinek po takiej przerwie dłuższej zrobimy w celu wzmocnienia kondycji. Tak? Będziemy dzisiaj wzmacniać swoją kondycję, więc zrobimy sobie typowy wojskowy amerykański rucking, czyli marsz dystansowy z obciążeniem. Będziesz dźwigał plecak?
Kukurydzę, tak.
Kukurydzy, tak? <laughs> Zostańcie z nami, zapraszamy na odcinek. Amerykański rucking, czyli marsz z obciążeniem, z ciężkim plecakiem. Nazwa wzięła się od rucksack, czyli od żargonowej, zwyczajowej nazwy plecaka amerykańskich wojsk. Rucking, czyli coś, co żołnierze robią tak naprawdę codziennie w pracy, dźwigając cały swój ekwipunek i cały majdan. Mówimy tutaj o wagach średnio około 30 kg. To jest takie raczej mniejsze wyposażenie. Plecaki z całym ekwipunkiem, z bronią, z amunicją, wodą. W czasie misji jednodniowej nawet, czy 24-godzinnej, plecaki żołnierzy mogą ważyć nawet ponad 50 kg. Rucking jest to taka forma spędzania czasu na świeżym powietrzu. Marsz, po prostu marsz terenowy z plecakiem, z obciążeniem. Jest to fajna forma na pewno na rozwinięcie kondycji, siły fizycznej, no i pomaga na pewno utrzymać się w formie. Troszeczkę minęło czasu do ostatniego odcinka, ponieważ byłem chory, strasznie ciężko przeszedłem grypę, więc chciałem sobie wzmocnić troszeczkę swoją kondycję. Dlatego dzisiejszy odcinek będziemy maszerować, będziemy wędrować z obciążeniem i zważymy sobie teraz to, jakim obciążeniem będziemy chodzić. Ja jestem spakowany klasycznie na wypad 24-godzinny w moim plecaku. Mam tutaj wagę i zaraz z Magnim Poważymy całe obciążenie, które dzisiaj będziemy ze sobą nieść. Mamy do pokonania około 4 km w jedną stronę do jeziora, po czym zjemy sobie, zrobimy sobie tam przerwę i zjemy sobie posiłek amerykańskich wojsk specjalnych, 24-godzinna racja amerykańska. Czyli mamy do pokonania 8 km z obciążeniem, które zaraz sobie zważymy. No to co, zapraszam Magniego tutaj i będziemy ważyć. Tutaj uśmieszkiem. Mamy jaką jednostkę? KG to kilogram ekstra.
Kilogram.
I teraz mamy kilogram.
0 na razie.
Zaraz odczytamy, ile tutaj jest na naszym plecaku. Ile ja mam plecak, ile mój plecak waży. Niedużo.
18, 80, 9,
Nie, nie, dobrze przeczytaj.
15, 97.
Czyli prawie 16 kg.
Kilogram.
Plecak waży prawie 16 kg. Magniego plecak waży z piciem <laughs> i z drugim piciem. Chodź, uwaga, staj tutaj. Magniego plecak z piciem i z piciem waży ile?
26, 40.
Nie, 2,6. 2,5 kilo waży twój plecak, czyli całe nic, czyli możesz coś jeszcze tacie ponieść. <laughs> Dobra, Magniego plecak waży 2,6 kg, proszę twój plecak. A żeby było bardziej po wojskowemu, przyniosłem swoje kewlary, swoją kamizelkę balistyczną, którą używam w pracy. Więc ważymy, ile waży kamizelka. To jest lekki plate carrier firmy Direct Action, ale mam w niej płyty ceramiczne. Mam w niej płyty ceramiczne, które ważą, zaraz wam powiem ile. Nigdy ich w sumie nie ważyłem. Dobrze jest się dowiedzieć, ile waży
To jest kula kuloodporna?
kuloodporne, tak. Ile waży wojskowy pancerz. Ja mam kamizelkę podstawową, podstawowego plate carriera, nie potrzeba mi do pracy nic więcej. Więc tak to wygląda, bez żadnych pałczy, nic więcej mi nie potrzeba, ale zobaczymy, ile ona waży i ile dodatkowo jeszcze dzisiaj będziemy nieśli. 5,5 kg, niecałe 5,455.
Pokaż, tata.
Także najlżej dzisiaj ma Magni. <laughs> Ale jeżeli wziąć pod uwagę to, że żołnierze dźwigają nawet 50 kg ekwipunku, jest to wciąż niewielkie obciążenie, które będziemy dzisiaj nieśli. Trzeba jakoś wrócić do formy. Tego Wam wszystkim też życzę. Idźcie w teren, ruszcie się, jest lato, piękna pogoda, nie ma nic lepszego jak przejście na spacer. Choćby z obciążeniem. My ubieramy wszystko i ruszamy w drogę.
No to co? No to w drogę. Całej drogi nie przebiegniesz chyba, co? Mamy przepiękne tereny, idealną pogodę na takie aktywności, szczególnie po chorobie, bo nie jest za ciepło. Jest w miarę dobry wiaterek. Ja muszę popracować też nad kondycją naszego syna, bo chcemy ruszyć w góry. Co nie? <laughs> To teraz wyciągnij, Magni, urządzenie może do odmierzania odległości. Mamy 4 km, więc będziemy wiedzieć, ile mniej więcej przyszliśmy, co? Magni będzie odliczać, ile kroków na twoje 100 metrów?
To jest 105 dwukrotnie.
Dwukroków, czyli 105 razy 2?
105 razy 2 to 200, to będzie 210.
210 kroków musisz zrobić, żeby zrobić 100 metrów. Zgadza się? W zeszłym roku liczyliśmy, ile dwukroków i jakie tempo marszowe mamy. Magni w zeszłym roku miał 105 dwukroków, czyli 210 kroków musi Magni zrobić, żeby pokonać 100 metrów. I co 100 metrów, po każdym 100 metrach będziemy koraliki Rangersów, paciorki Rangersów będziemy przesuwać na dół. Paciorki Rangersów, polecam Wam odcinek z zeszłego roku o paciorkach Rangersów. Tam liczyliśmy nasze tempo chodu, tempo marszu i ile kroków potrzebujemy w zróżnicowanym terenie, żeby pokonać 100 metrów. Paciorki Rangersów pomogą nam też dzisiaj, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, ile nam jeszcze zostało marszu. Także my kontynuujemy naszą drogę. Magni będzie odliczać każde 100 metrów i kilometry. No i co? Idziemy dalej. W takich spacerach z plecakiem ważne jest, żeby mieć bardzo wygodny plecak z pełną regulacją, z pasem biodrowym, z zapięciem na klatkę piersiową, żeby jednak komfort w czasie marszu był jak największy, żeby ten plecak się nie obijał, nie latał. Także pamiętajcie, warto zainwestować więcej pieniążków w troszeczkę lepszy plecak, chyba że znajdziecie coś taniego, ale równie wygodnego i dobrego. Plecy nie powinny Was boleć nawet z dużym obciążeniem. Po kilku kilometrach nie powinniście czuć jakiegoś wielkiego dramatu, jeżeli plecak jest dobrze dobrany, dobrze dopasowany. I gonią nas czarne chmury.
3, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30, 7, 9, 8, 8, 9, 2, 9, 1,
Magni dzielnie liczy kroki. Zobaczymy, jaką odległość uda mu się zmierzyć.
1, 100, 101, 102, 103, 104, 105.
I paciorek. 105 dwukroków jest?
Jest.
To ile tam mamy? Ile już masz? A to zacząłeś kilometr?
No.
To musisz ten dać też w dół mocniej, żeby było widać, że jest 1 kilometr pokonany. 1 kilometr zaznaczamy tu, a tu liczymy co 100 metrów. Teraz masz 100 i liczysz dalej. 200, 300, 400, tak? Ok? No to lecimy dalej.
5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 1, 9, 9, 9, 9, 9, 5. Już tutaj.
Tak? No to kolejny koralik. Lecimy dalej.
10, 11,
Dobre tempo sobie narzuciłeś, synu. Wiesz?
7,
<laughs>
3, 8, 9, 7,
Plan jest prosty. Wykonać misję. Dojść nad jezioro, zjeść obiad i wrócić.
4,
<laughs> Zostańcie z nami. <laughs>
1, 8, 7, 9, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Dobre tempo se narzuciłeś. I co, ile już masz?
5 koralików.
Teraz kolejne 100 metrów. To ile mamy łącznie, powiedz?
500 metrów.
I?
1 kilometr.
Okej, no i to by się zgadzało, bo akurat wychodzimy z lasu. Kolejny odcinek trasy będzie przez pola i łąki. Sprawdzałem właśnie mniej więcej odcinek przez las, to 1,5 kilometra, gdzieś tak mniej więcej, nie? Więc całkiem dobrze ci idzie liczenie. To co, przerwa krótka? A jak mamy, teraz powiedz mi, jak mamy do przejścia 4 kilometry, tak? A przeszliśmy 1,5 kilometra. To ile nam zostanie kilometrów?
2,5.
2,5, bardzo dobrze liczysz. Piąteczka. Tam jakieś 2,5 kilometra. Magni całkiem spoko liczy te koraliki. Tempo sobie co prawda narzucił zacne, więc idziemy sobie gdzieś tu przycupnąć między drzewami. Może tam. Dobre tempo masz narzucone, nie powiem. Ops. No co, łyczek wody?
Jaka sensei.
A co ci przypomina chodzenie z obciążeniem? Kto tak trenował z obciążeniem? Pamiętasz takiej bajce jednej?
Nie, ale jakiej bajce?
No, że była taka bajka, co był sobie taki mistrz i miał skorupę żółwia i zakładał ją swoim uczniom i oni też chodzili ze skorupami żółwia.
Son Goku.
Son Goku, no tak. Słuchajcie, motyw z treningiem, z obciążeniem jest bardzo popularny. To nic nowego tak naprawdę. Natomiast można rzeczywiście zwiększyć swoją wydolność, wydajność i zwiększyć swoją kondycję właśnie przez trening z obciążeniem. Natomiast pamiętajcie, trzeba mieć do tego zdrowe stawy i na pewno nie warto przesadzać, przeginać i robić czegoś ponad swoje siły.
Uwaga!
Żołnierze mają bardzo ciężką pracę i ich organizmy są latami przygotowywane do takich wysiłków. I tutaj chylę czoła dla wszystkich żołnierzy. Pozdrawiam i dziękujemy Wam za Waszą służbę.
Dziękujemy żołnierzom nawet za wszystko.
Za służbę.
Ja sobie jakiegoś owocka podgłodniałem.
No to otwieraj plecak i zjadamy owocka. Parę minut przerwy, złapiemy oddech. No i co? I ruszymy dalej. To co tam mamy z owoców, Magni?
Czereśnie i malinki.
Co tam dzisiaj masz? Czereśnie i...
Malinki.
Naruto trenował z obciążeniem? No właśnie.
Ale zapakował plecak.
A, i nie mógł się ruszyć. <laughs> No właśnie, bo to nie sztuka wziąć, przedźwigać się i ubrać ciężar ponad swoje siły. Wszystko wymaga czasu. Wszystko wymaga pewnego treningu. I krok po kroku można jakieś efekty osiągnąć. Dobre te czereśnie. Bardzo dobre. O patrz. Komar pyk, biedroneczka cyk.
Tata, to niezwykła biedronka!
Coś nie zabrałeś za dużo w tym plecaczku. Ciężarów, samo jedzenie ja widzę. <laughs> Magni jest bardzo praktyczny, bo <laughs> no jak zjesz, to już nie musisz dźwigać. <laughs> No tak, no tak. Ruszamy dalej. Teraz mieliśmy kolejne 900 metrów, 9 koralików jest w dole. I teraz co robimy?
Zmniejszamy tutaj.
Ten, czyli ten odpowiadający za kilometry. I w tym momencie wszystkie 9 koralików wędruje z powrotem do góry.
Do góry.
No, podciągnij.
Raz. O.
O! I mamy 2 kilometry całe i odmierzamy kolejne stóweczki. Zostały nam 2 kilometry, jesteśmy w połowie drogi. Zaczyna kropić, mam nadzieję, że nie zacznie lać. Jak coś, to mamy poncho. Poncho zawsze na propsie.
Magniego tempo chodu mierzyliśmy w zeszłym roku, kiedy
105 lat.
Magni był znacznie niższy. Teraz, kiedy jest znacznie wyższy, ilość jego dwukroków na pewno zmalała. Zmniejszyliśmy ją do 90, a to znaczy, że rośniesz. Git?
Tutaj tata.
Myślę, że jak zrobisz śmiało 85, to już będziemy prawie tak samo.
To już dobrze.
To co, idziemy dalej.
No tata. Mhm.
Doszliśmy do drogi asfaltowej. To znaczy, że mamy jeszcze około kilometra do jeziora, które jest w takiej miejscowości małej. Więc by się zgadzało, bo Magniemu został ostatnie 100 metrów do odliczenia do trzeciego kilometra z 4. Czyli chyba idzie dobrze. Ważne, że jest dobra zabawa, ważne, że się czegoś uczymy i ćwiczymy swoje umiejętności, jak mawia preper z Kaszuby. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, Maciek. Się straszny wiatr. Jeden z tych słynnych białych mazurskich szkwałów. Musimy wyciągnąć coś na plecy. Ach. Wszędzie są biedronki, o nie! Deszcz nam nie straszny. Zostało nam 600-700 metrów.
700, no.
700 metrów, chodź. Zobacz, gdzie jesteśmy. Małe, małe Olecko. Piękna mała miejscowość na Mazurach. Małe Olecko. Czyli jezioro jest niedaleko. Jest jezioro. Most na rzece Lega. Pięknie. Bardzo dobrze odmierzałeś. <laughs> A to nagroda. Piękne widoki. I uwaga, uwaga. Żarełko zaraz będzie. Chodź, idziemy na tą plażę znaleźć daszek.
Raz.
Świeci słońce i pada deszcz. Świeci słoneczko i pada deszcz. Przed nami jest piękna tęcza. Zaraz zobaczymy, czy się nagra. I ile mamy? Ile mamy kroków? To jest który ostatni?
No i to musimy nadal przejść.
I my mamy jeszcze jakieś 100 metrów do plaży. Patrzcie. Magni, policzyłeś idealnie. Jest plaża w Małym Olecku. Plaża. Jest pomost. <laughs> Są leżaczki nawet, zobacz. Ale numer. I jest tęcza. Powinien deszcz przejść za niedługo.
Mogę zdjąć buty?
Możesz zdjąć buty, teraz stopy mogą odpoczywać. Dzisiaj będziemy jeść z widokiem na jezioro Małe Oleckie. Przeszedł deszcz, a my przeszliśmy w deszczu. Dotarliśmy do miejsca naszego postoju. Teraz czas na szamkę, a dzisiaj pokażemy Wam 24-godzinną rację żywnościową wojsk amerykańskich. Jest to racja First Strike Ration i jest to dosyć trudna do zdobycia racja, ponieważ zazwyczaj dostają ją tylko wojska specjalne bądź żołnierze na specjalnych misjach, więc cieszę się, że będziemy mogli dzisiaj razem ją rozpracować. Zobaczymy, co jest w środku. Pojemnik jest dosyć spory, jest większy niż te standardowe jednoposiłkowe racje. Natomiast zobaczymy, co jest w środku i zaraz się do niej dobierzemy, bo jesteśmy już głodni, prawda?
No.
Zatem zobaczmy, co jest w naszej 24-godzinnej racji żywnościowej wojsk amerykańskich. Kanapka w włoskim stylu i szarpany kurczak. I coś pewnie jeszcze w środku na pewno będzie z mnóstwa dodatków. No nic, otwieramy, bo jesteśmy chyba głodni już, co? Otwieramy. Doczekała się wreszcie ta racja, już mam ją od ponad roku. A zatem tak, sandwich, kanapka w włoskim stylu. Co tu jeszcze mamy? Tortilla, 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 żurawinka. Lubisz żurawinkę? Mamy żurawinkę liofilizowaną. Co tu jeszcze mamy? Wiadomo, ten. To są wędzone migdały. Ciekawa rzecz.
Fuj.
Czemu fuj?
No bo wędzone.
To jest ciasteczko cynamonowe
A ja i tak cynamon
z brązowym cukrem.
Sama.
Jest tego znacznie więcej. Jest coś, co Magni bardzo lubi. To jest mus jabłuszkowy. Mus jabłuszkowy lubisz. No nie mów, że nie lubisz musu jabłuszkowego.
No lubię.
<laughs> Jest sławny baton First Strike. W takiej mniejszej trochę wersji chyba. Ale okej. No jest tego na pewno znacznie więcej niż w tych zwykłych racjach. Są napoje, przeróżne napoje. To jest napój pomarańczowy. Teraz tak, tutaj mamy krakersy. Mamy krakersy. Dalej mamy... Tutaj mamy kurczaczka. To jest kurczaczek. To będzie na ciepło. Zaraz to na ciepło sobie wyłożymy. Co tu jeszcze jest? Mocha Desert Bar, czyli jest to jakiś batonik.
Mamy torbę. Umy kofeinowe dla żołnierzy, to na pewno wskazane. Mamy sos barbecue. Bardzo dobry jest ten sos barbecue z racji. I mamy masło orzechowe, czyli energia, energia i jeszcze raz energia. Mamy wołowinę, to jest taki kabanos, amerykański kabanos beef stick, to jest wołowinka o smaku teriyaki. No i mamy standardowy woreczek z zapałkami, chusteczką nawilżaną, gumami, papierkami do wycierania, sól, pieprz i takie rzeczy. To wygląda. Jest jedna rzecz, której nie ma tutaj. A mianowicie nie ma tutaj podgrzewacza chemicznego. Tej jednej rzeczy nie ma w racji 24 godziny, a mianowicie chemicznego podgrzewacza. Więc chyba zostanie nam albo zjedzenie tego na zimno, co nie jest dobre, albo odpalimy kucheneczkę gazową.
Fuj.
Tak jest. Kanapkę można zjeść na zimno. Więc dobra, najpierw zacznijmy od musu, a ja otworzę kanapkę we włoskim stylu.
Dobra, mus.
Kanapka w włoskim stylu, która wygląda tak. I to jest, słuchaj, to jest paprykowe pieczywo z taką mięsną pastą w środku. Posmakuj. Dobre. Nie jest najgorsze. Tak to wygląda.
Ale pikantna jest.
To jest płaszczona, ale tam w środku jest taka pasta z pomidorów. Pasta suszonych pomidorów z jakimś mięskiem. Zagrzejemy wodę, żeby zagrzać tego kurczaka. To jest baton. First Strike baton.
Spróbuję.
To jest taka melasa i masa pełna orzechów, rodzynek, zbóż i innych takich rzeczy. Jak smakuje?
Dobrze.
Dobrze? Słodkie? Pewnie jak 150. <laughs> Woda się gotuje i grzeje nam naszego kurczaka. Kurczak z racji. Zjemy sobie go do tortiki i krakersów i ruszamy z powrotem wtedy, co? Kurczaczek wygląda dobrze. I ładnie pachnie. Nasz kurczaczek. O!
Kurczaczek na tortilkę. Jedną i drugą. I sos barbecue. I tak to wygląda.
Mniam, ciutata.
No, szału nie ma, ale jesteśmy tak głodni, że zjemy wszystko. Mysza, mamy tortillę z kurczakiem. Smacznego.
Smacznego.
To, czego nie zjedliśmy, zostawiamy na później. Przyda nam się do tego zapasowa torba. Co, pikantne? Dasz radę. Więc krakersy, ciasteczko cynamonowe, żurawina i wędzone migdały pakujemy na później. A, no i masło orzechowe. Na drogę na pewno wejdzie jak złoto ciasteczko o smaku moki, chyba kawowe. No i amerykański kabanos wołowy. My się pakujemy i ruszamy pomału w drogę powrotną, bo słońce chyli się ku zachodowi. I co? I w stronę zachodu słońca. Dziękujemy Wam za oglądanie i do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie i zapraszamy na następne odcinki Red Boar Outdoors. Wracamy w drogę powrotną. Odświeżyliśmy się wspaniałą, chłodną kąpielą w jeziorze. Jeszcze pewnie tu wrócimy tego roku. Do zobaczenia.